Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Ta uboga wdowa wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie, jakie było zaufanie, miłość tej kobiety do Boga. Wszystko oddała. I moi drodzy, ta Ewangelia mówi nam o konkretnym wydarzeniu, które miało miejsce. Rzeczywiście Jezus w świątyni patrzył na osoby, które wrzucały pieniądze do skarbony. I ta kobieta dała pieniążki, jakieś drobne, ale Jezus zauważył to, bo dała wszystko, co miała, dlatego o tym Jezus nam mówi. Natomiast Pan Bóg ma taki zwyczaj uczyć nas za pomocą wydarzeń materialnych, konkretnych, o rzeczach duchowych, których nie widzimy, nie możemy sobie wyobrazić. I również ta Ewangelia ma, moi drodzy, znaczenie duchowe. Jakie ono jest? Otóż to są symbole, które możemy odczytać w sposób duchowy. Przede wszystkim świątynia, co oznacza? Świątynia, jak mówi Pismo Święte, to jesteśmy my, nasze serce, nasza dusza. Wy jesteście świątynią Ducha Świętego i to jest świątynia. I teraz uboga wdowa. Kto to jest uboga wdowa? Wdowa to jest kobieta, która straciła męża, mąż nie żyje, została sama, jest nieszczęśliwa, smutna, radość jej życia została zabrana. To jest wdowa. A co znaczy w sensie duchowym? Ta uboga wdowa znaczy duszę człowieka nieszczęśliwego, duch człowieka, który już nie ma kontaktu, relacji z Bogiem. Stracił ten kontakt z różnych powodów, czy z grzechu, czy z powodu innych ludzi. To jest taki człowiek opisany w przypowieści o synu marnotrawnym. On odszedł daleko, w dalekie strony i tam zawołał: nie mam tu co jeść, wrócę do mego ojca. To jest ta uboga wdowa, taki człowiek zagubiony, poraniony, zniszczony wewnętrznie duchowo. Już nie ma siły. Żeby bardziej wyjaśnić, kim jest ta uboga wdowa, to powiem takie świadectwo Wiesława z Jasła. Znam go osobiście. On przez wiele lat posługuje już w Medjugorje. Można zobaczyć jego świadectwo w internecie. Otóż Wiesław, Jasło, południe Polski, 20 lat brał narkotyki. On sam mówi, tyle się nie żyje, to Bóg jakoś go uratował, że brał, sprzedawał narkotyki innym jeszcze. Jak był ministrantem, powiedział: Panie Boże, jesteś mi niepotrzebny. Był młody, no i później brał narkotyki. Jego mama przeżywała tragedię. I wreszcie ostatnim wysiłkiem jakiejś siły mówi: synu, masz pieniądze, jedź do Medjugorje. Tam przychodzi Maryja. Wsiadł w autobus. Dobrze. Pieniądze wszystkie, które jeszcze miał w Medjugorje, przepił. Szukał tylko sznurka, żeby się powiesić. Taki był jego stan. Już ten autokar dawno wrócił do Polski. Szukał sznurka, żeby się powiesić. I to jest ta uboga wdowa, człowiek znieszczęśliwy, duch, który już nie ma relacji z Bogiem. To zostało zniszczone. I kochani, i on tam w Medjugorje przed kościołem usiadł w takim dramatycznym momencie i powiedział właściwie trzy słowa: Panie Boże, pomóż mi. Panie Boże, pomóż mi. On już umierał. To był ostatni moment. Dał wszystko, co miał. On nie był mu w stanie więcej dać siebie Bogu. Nie był w stanie. Mówi, nawet nie był w stanie wejść do kościoła na mszę. Człowiek tak bardzo duchowo zniszczony. To jest ta uboga wdowa. I kochani, jak on mówi wtedy, w jego sercu, umyśle był taki huragan, sztorm, 10 skali Beauforta. Po tych słowach natychmiast przyszła cisza. Panie Boże, pomóż mi. Cisza, spokój.
Dał wszystko, co miał z siebie. Trzy słowa, ale to było wszystko, na co było go stać. Kochani, i on od tego momentu, później ojciec Sławko Barbaricz pomagał mu, wspólnota Cenacolo, piękne miejsce, wspaniali ludzie. Od tego momentu już nie bierze narkotyków, posługuje tam przy kościele w Medjugorje. Kochani, takie jest znaczenie tej Ewangelii. Jezus widzi, no niektórzy mają dużo łask, darów, no coś tam Bogu dadzą, jakąś tam dziesiątkę różańca, no troszkę coś przyjdę, posłucham w niedzielę, co niewiele coś dam, co mi tam zbywa. Ale są ludzie, którzy nie potrafią więcej dać, są bardzo zniszczeni duchowo i na tych Jezus patrzy. Właśnie, nawet jak to troszkę dadzą, to daje im wiele łask. Kochani, tą Ewangelię, to wszystko, co mieli, dali również święci. Teraz kilka dni temu przeżywaliśmy uroczystość Wszystkich Świętych. Oni wypełnili tą piękną Ewangelię, którą wtedy czytaliśmy. Błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni, którzy się smucą, błogosławieni cisi, którzy są miłosierni, czystego serca. Oni będą oglądać Boga, oni posiądą Królestwo Niebieskie. I oni to wypełnili. Święci na przeciągu wielu wieków, możemy ich wielu wymieniać, chociażby wspomnieć tylko o chrześcijanach pierwszych wieków, jak byli męczeni za świadectwo miłości do Jezusa. Kochani, a czy dzisiaj również nie trzeba często takiego duchowego może męczeństwa, ale i wielu chrześcijan jest fizycznie męczonych, również jeżeli chcemy się przyznać do Jezusa. Chociażby wspomnę z pierwszych wieków chrześcijaństwa Agnieszkę, święta Agnieszka. Były posążki bożków pogańskich, ognie się paliły przed nimi i rozkaz był Cezara, żeby oddawać hołd tym bożkom. Mówiono, wrzuć kadzidło do tego ognia, oddaj cześć bogom rzymskim. A Agnieszka mówi, moim Panem i oblubieńcem jest Jezus Chrystus i nie ma innego Boga, który jest na ziemi. Nie ma innego Boga. Jemu będę służyć całym sercem, nikomu innemu. I moi drodzy, jak mówią świadkowie, ona na męczeństwo szła z większą radością, szczęściem na twarzy niż jedna panna młoda idzie do ślubu. Taka miłość do Jezusa. Święty Justyn, również rustyk namiestnik rzymski, mówi: oddaj chwałę bożkom rzymskim.
Zastanów się dobrze, bo już czekał kat z mieczem. A Justyn mówi, w rzeczy tak słusznej nie ma nad czym się zastanawiać. Nikt o zdrowym umyśle nie odejdzie od pobożności do bezbożności, od wiary do Boga do niewiary, do oddawania czci bożkom. Kochani, a co dzisiaj się dzieje? Przede wszystkim bożki, pieniądz, władza, nieczystość, przyjemność, to najbardziej nas niszczy, dotyka. Ale również i Kościół, spójrzmy, czy tych bożków nie ma dzisiaj, co się dzieje, jeżeli znamy sytuację, czy tych bożków nie ma. Nie ma innego Boga. Jezus jest moim Panem i Bogiem, Jemu będę służyć. Oczywiście z miłością, z pokorą służę, obmywam stopy innym ludziom. Nie wywyższam się, nie robię się pyszny, tylko służę, umywam stopy drugiemu osobie, w cudzysłowie oczywiście. Służę wiarą, miłością, ale w duchu prawdy, bez zmienionej nauki Kościoła. Nie zmieniam tej nauki, tradycji świętych, nauczania Kościoła, nauczania Jana Pawła II. Kochani, mówiąc o świętych, mam jeszcze na myśli wielu naszych braci i sióstr. Może o nich się często nie mówi, ale teraz będziemy przeżywać za kilka dni 11 listopad, nasze święto narodowe. Żyjemy w wolnym kraju. Dlaczego? Bo nasi bracia i siostry oddali swoje życie, swoją krew. I o tym mówi Maryja w Fatimie, moi drodzy. Jeżeli nie chcecie przebłagać Boga przez pokutę, modlitwę, Bóg musi być przebłagany, to wtedy będziecie musieli przebłagać przez łzy i waszą krew. I to się stało w czasie II wojny światowej. To się nie musiało stać. Można było posłuchać Maryi w Fatimie, ale to się stało. I to są, kochani, miliony, miliony ludzi, obozy koncentracyjne. Ale mam tu na myśli również łagry sowieckie. Na Kołymie, pod kołem polarnym, gdzieś głęboko, daleko na północy, ludzie zabrani w ciągu nocy w kilku minut w tych bydlęcych wagonach i tam żyli i umierali. Kromka chleba na cały dzień i praca w tajdze. I tam się modlili. Kto mógł, to i mszę świętą też odprawiał, byli tam kapłani. I to, ufam, pośród nich jest wielu, wielu świętych. To przez ich krew był nowy świat później. Po wojnie nowy świat nastał, nowy porządek świata, pokój. Wielu, wielu cierpiało w nieludzkich warunkach i tam ich szczątki do dzisiaj są.
To oni oddali wszystko Bogu, nie wyparli się Boga, trwali z Nim do końca, służyli Bogu nawet tam, gdzieś daleko na Syberii. Uboga wdowa to nasze serce, to nasza dusza, to nasze pragnienie, kochani, miłowania Boga, nasza miłość. Kochani, na końcu jeszcze przeczytam fragment jednej z osób świętych, które są dla nas wspaniałym przykładem. Jest to święta Faustyna Kowalska. Ona miała taką łaskę. Święci są dla nas łaską, darem od Boga, darem miłosierdzia, miłości miłosiernej. I przez nią Pan Bóg daje nam dzisiaj też taką łaskę. I ona pisze takie słowo. W pewnym dniu ujrzałam dwie drogi. Jedna droga szeroka, wysypana piaskiem i kwiatami, pełna radości i muzyki, różnych przyjemności. Ludzie szli tą drogą, tańcząc i bawiąc się. Dochodzili do końca, nie spostrzegając, że to już koniec. Ale na końcu tej drogi była straszna przepaść, czyli otchłań piekielna. Dusze te na oślep wpadały w tę przepaść. Jak szły, tak i wpadały. A była ich tak wielka liczba, że nie można było ich zliczyć. Widziałam drugą drogę, a raczej ścieżkę, bo była wąska i zasłana cierniami i kamieniami, a ludzie, którzy nią szli, mieli w oczach łzy i różne boleści były ich udziałem. Jedni padali na te kamienie, ale zaraz powstawali i szli dalej. A w końcu drogi był wspaniały ogród, przepełniony wszelkim rodzajem szczęścia i wchodziły tam wszystkie dusze. Wchodziły tam te wszystkie dusze. Zaraz w pierwszym momencie zapominały o swych cierpieniach. I to jest Kościół Chrystusowy, to jest Kościół uczniów Jezusa, którzy Go kochają. Szli tą wąską drogą, upadali, mieli łzy w oczach, ale powstawali. I kiedy wchodzili do ogrodu, byli szczęśliwi i już o wszystkim zapominali. Na końcu jeszcze ważne słowo, które też często powtarza Jan Paweł II. Jezus mówi do nas przez świętą Faustynę. Nie znajdzie ludzkość uspokojenia, dopokąd się nie zwróci z ufnością do miłosierdzia mojego. Nie będzie pokoju na świecie, dopokąd ludzkość się nie zwróci do miłosierdzia Jezusa. O jak bardzo mnie rani niedowierzanie duszy. Taka dusza wyznaje, że jestem święty i sprawiedliwy, a nie wierzy, że jestem miłosierdziem. Nie dowierza dobroci mojej i szatani wielbią sprawiedliwość moją, ale nie wierzą w dobroć moją.
Raduje się serce moje tytułem miłosierdzia. Powiedz, że miłosierdzie jest największym przymiotem Boga. Wszystkie dzieła rąk moich są ukoronowane miłosierdziem. Niech Maryja, Matka Miłosierdzia, Matka Jezusa pomoże nam iść tą drogą wąską, drogą zbawienia, drogą z Jezusem i z Maryją. Amen.